Ostatni, który dzisiaj przeżyje, wygra całą grę. Cześć, lubisz tańsze gry? No to zajrzyj do pierwszej linijki opisu, a także użyj kodu cyfer, a będziesz miał 3% zwrotu. Siema, dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Cyfer, to jest kolejny odcinek na moim kanale. Ze mną jest taka ekipa 100 graczy. Dobra, 93, bo w sumie 7 wyszło w międzyczasie. Ale słuchajcie, dzisiaj mamy nagrywkę Hide and Murder, ale na specjalnych zasadach, ponieważ dzisiaj będzie każdy na każdego. Każdy z tych graczy będzie pojedynczym teamem, zakaz teamowania się między sobą i tak dalej. No i ja oczywiście też będę z perspektywy gracza grał, moi drodzy. Także za chwilkę tutaj rozpoczniemy, rozbiegniemy się po całym świecie. Tylko admini ustawią nam wszystkie komendy, które trzeba. Ja przejdę oczywiście na Game Mode 0. Dawaj in... Okej, słuchajcie, poszło, więc wyruszyliśmy. Mamy teraz 20 około minut na przygotowanie sobie jakichś przedmiotów. 2 minuty niewidzialności ma każdy z graczy, którzy się tutaj, słuchajcie, znaleźli. Na razie jest jeszcze difficulty peaceful, żeby zawczasu nikt czasami nie padł, ale za chwilę zostanie to zmienione na harda na pewno, więc trzeba czym prędzej zebrać drewno i inne potrzebne nam przedmioty. Póki co bić zwierząt nie możemy, ponieważ mamy bardzo mocnego wicka i ktoś próbuje mi podebrać drewno z tego, co widzę. Także nie fajna sytuacja. No ale musimy spróbować cokolwiek wygrać. Tak jak mówiłem, słuchajcie, dzisiaj nie ma jednego impostora, jest 92 impostorów. Każdy, kto gra dzisiaj, słuchajcie, jest jako takim impostorem i może, kurczę, w każdej chwili zaatakować, dobić czy cokolwiek innych graczy. Więc ja muszę tutaj, słuchajcie, podejść do tego logicznie. Mamy jeszcze ile? Minutę niewidzialności, więc ja może odbiegnę gdzieś tutaj dalej. Trzcina. Dobra, nikt nie zbierał trzciny, bardzo dobrze. Może uda mi się nawet zrobić dzisiaj enchant. Jeśli chcielibyście więcej takich odcinków, pamiętajcie o zostawieniu łapy w górę, a także jeśli chcielibyście wziąć udział, wpadajcie na Twitch TV/cyferkowy, bardzo serdecznie zapraszam, tam codziennie streamy są i można sobie obejrzeć właśnie takie akcje. Dobra, szybko teraz tak, muszę działać szybko, wymiernie i ten, muszę zdobyć jedzenie, muszę zdobyć uzbrojenie i muszę zdobyć wszystkie inne rzeczy. No niestety siekierka nadal mam opcję admina, także niestety nic sobie tutaj nie dam rady. Nie działo. Okej, słuchajcie, mieliśmy generalnie mały problem techniczny. Mówię to dosyć często, bo w każdym odcinku. Ale generalnie udało mi się samemu to naprawić. Co prawda pomogli mi w sumie Lisaw i ten, więc bardzo, bardzo dobrze, słuchajcie. Zostałem uratowany, więc troszeczkę został przedłużony czas non-PvP. Powiedzmy, że do 16:30 nie możemy się między sobą jeszcze tak powiedzmy mniej więcej bić, bo oczywiście jeśli ktoś zacznie mnie bić, to ma do tego prawo i tak dalej, ale na razie obrażenia będą dosyć znikome przez to, że jest difficulty peaceful. I później po tym czasie zacznie zmniejszać się border do jak najmniejszego po prostu. No i bije już mnie jakiś ciołek, kurde dole. No normalnie nie dadzą człowiekowi pokopać cobblestone'a w spokoju. Kwaczaj ode mnie, bo cię... A, nawet na peacefulu zaraz cię zaciukam, kurde, jak nie pójdziesz ode mnie. Dobra, muszę zebrać sobie czym prędzej, słuchajcie, przedmioty. Generalnie, no mamy 20 około minut na uszykowanie sobie wszystkiego, co się da. I po tym czasie zaczynamy bić się każdy z każdym. Nie ma żadnych teamów, zakaz totalny teamowania się z innymi graczami jest dzisiaj. Tak w ramach tego, żeby jakaś taka inna koncepcja, słuchajcie, była hide and murder. Jeśli pomysł wam się podoba, no to wiecie, możecie zostawić łapę, subka, wiadomo, że to tam warto by było, czy coś, więc okej. I moja mała, mała prośba, oczywiście chat off robimy, no bo kurczę, Jezus Maria, co jest? Żeby nie było zbędnego spamu, żeby widzowie mi kurczę tu nie spamowali. Na starcie zrobię sobie też od razu książkę, bo będzie ona dosyć ważna. Na razie muszę uważać tutaj, bo jasne, jeśli ktoś będzie dostatecznie uzbrojony, jest w stanie mnie nawet zaciukać już. Chociaż myślę, że na razie to się nie stanie. Zostało dalej 80, przepraszam, żywych graczy. I tak sobie myślę, słuchajcie, że jeśli dobijecie 1000 łap w górę, no to jutro mogę powtórzyć taki event specjalnie dla was, moi drodzy. Specjalnie na Twitchu powtórzymy ten event i będzie opcja zagrania w nim jeszcze raz. Okej, takie szybkie info. No i co, ja już muszę, kurczę, ruszyć w świat. Oczywiście dzisiaj naturalna regeneracja jest włączona, słuchajcie, nie ma żadnego UHC czy coś tego rodzaju. To jest po prostu hide and murder na 100 osób. Speedrun, słuchajcie, korzystam z tego, że jeszcze Peaceful jest do 30. Niestety w czasie nagrywki, jak zwykle zresztą, pozdrawiam moją rodzinę bardzo serdecznie, miałem telefon, ja po prostu nie wiem. Oni mają po prostu jakiś magnes na moje transmisje na żywo i na moje nagrywki. Chociaż z drugiej strony robię 8 godzin dziennie, więc tak teoretycznie dodzwonić się do mnie w czasie streama to nie jest wyczyn. <laughs> Praktycznie prawie zawsze, kiedy nie śpię, to albo coś robię na YouTubie, albo jestem w przerwie przed pracą. Okej, to jest szczerze dosyć dosłowne. Ja nie wiem, jak ci gracze giną, to naprawdę nie jest proste, słuchajcie. Żeby zginąć tym razem, to naprawdę nie jest mega proste. Jak informacja od ludzi z czatu, tak, oglądają tego live'a, że generalnie są ludzie, którzy zabijają już w tym momencie. No co powiem wam, tak to już jest, moi drodzy, że niestety w tej chwili można już zaciekowywać innych graczy. Jak najbardziej. Niby nie ma jeszcze PvP, ale każdy, kto odpadnie, jest graczem, który już odpadł. To jest też bardzo mądre zdanie. Ja powinienem, słuchajcie, generalnie pisać jakieś te mądrości do ciasteczek chińskich czy coś. Czy ciasko z wróżbą to się nazywa, nie? Jeśli dobrze pamiętam. Więc kurczę, no niestety muszę powiedzieć słynną frazę, słuchajcie, której ja ostatnio długo się nasłuchuję bardzo na pewnym serwerze podczas transmisji na żywo na Twitch TV /cyferkowy, gdzie serdecznie was zapraszam. Unlucky, moi drodzy, unlucky. Dzisiaj jest Total Dzban Edition, że tak powiem, moi drodzy, ponieważ dzisiaj każdy jest na każdego. Nie ma prawie zasad, powiedzmy. 30 zaczyna się zmniejszać border i wtedy kończy się difficulty peaceful i wtedy już totalnie każdy każdemu może, słuchajcie, podstawiać świnioka. Okej, po przemyśleniu sprawy zmieniam difficulty na hard już w tym momencie. Pomyślałem, że będzie po prostu jakoś tak wymierniej w tej chwili. Co prawda, słuchajcie, niektórzy mają pretensje, że niektórzy już w tej rundzie, słuchajcie, poginęli, bo zostali zabici przez jakiegoś ćwoka czy coś tego rodzaju. No, niestety, moi drodzy, muszę powiedzieć, że tak dzisiaj właśnie tryb wygląda, że mamy tutaj 100 impostorów na tym trybie. Każdy dosłownie jest tu impostorem i każdy ma prawo każdego zaciukać, jeśli tylko będzie chciał, kiedy będzie chciał i jak będzie chciał po starcie. Taki totalnie, słuchajcie, anarchii tryb bym powiedział nawet. No, co mogę powiedzieć? Nic więcej w sumie, bo wszystko wyjaśniłem już chyba w tej chwili.
Okej, słuchajcie, mam przy sobie już żelazny kilof i żelazo przepala mi się na seta. Muszę je tylko jeszcze przyspieszyć troszeczkę może, więc rozrzucę je sobie tutaj na więcej piecyków. Generalnie teraz jest totalna, że tak powiem, już wolna amerykanka, można chyba tak powiedzieć. Nie, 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 to się chyba nie mówi na to. Nie wiem, ogarnięcie, co znaczy to powiedzenie, kurczę, jest dla mnie totalnie dziwne. Przepraszam, używam słów, których nie rozumiem. To takie bardzo typowe na youtubera, nie? Tak mi się przynajmniej zdaje. No ale dobra, muszę zrobić sobie jakiegoś seta, żeby nie paść w każdej możliwej chwili, gdyż ponieważ, jak już wspomniałem, słuchajcie, inni gracze już mogą huntować w tym momencie, więc mamy lekko przerąbaną sytuację, szczególnie kiedy patrzymy na czat. W tej chwili jest dwóch moderatorów, którzy sprawdzają, słuchajcie, cheaterów, więc mam nadzieję, że uda nam się uniknąć ewentualnych X-rayowców czy innych takich graczy. No, jeśli ktoś taki się natrafi, no to po prostu, słuchajcie, wyrwie bardzo szybkiego bana. Przynajmniej taką mam nadzieję, że tak to zadziała. No ale co mogę powiedzieć? Pamiętajcie o łapie w górę, no to myślę, że taki tryb zorganizujemy niedługo po raz kolejny. Czekaj, ja szedłem w tamtą stronę, jeśli dobrze pamiętam. Tak, to jest tutaj to przejście. O, jeszcze więcej żelaza. Okej, moi drodzy, mój set wygląda w ten sposób. Mam jeszcze tutaj trochę żelaza. Muszę się dozbroić w tym momencie generalnie. Sprawa wygląda tak, słuchajcie, że dzisiaj troszeczkę improwizujemy ten tryb. Nawet <laughs> powiedziałbym bardziej niż zwykle, bo ja improwizuję praktycznie zawsze, bo uważam, że takie odcinki po prostu są lepsze, kiedy się improwizuje lekko i wymyśla się na bieżąco. Jednakowoż dzisiaj nie mamy pomocy technicznej, słuchajcie, która zwykle była z nami tutaj podczas ostatnich eventów, bo no po prostu ma dzień wolny, nie? Że tak powiem. I z tegoż powodu wpadłem na taki crazy pomysł, że dzisiaj zrobimy po prostu hide and murder wszyscy na wszystkich. Pomysł dosyć crazy, daje się wyżyć poniekąd niektórym graczom, bo w końcu, Jezus, no możesz bezkarnie po prostu kosić innych graczy. No ale tak to już jest, słuchajcie, że improwizacja niestety ma swoje wady i zady i walety, jak to się mówi. Okej, mam już hełmik, cudownie po prostu. Dla mnie to jest, kurczę, praktycznie wszystko, co potrzebuję. Może jeszcze dwa buckety ewentualnie dorobię sobie. I tu mi się przepaliło jeszcze dodatkowe żarcie. Muszę zadbać o to, żeby mieć go więcej. No niestety nie udało mi się tego za dużo nazbierać. No ale okej, to co mam, muszę być z tego zadowolony, powiedzmy. Więc okej, to wypada z mojego ekwipunku, bo muszę mieć miejsce. I za 7 minut zaczyna pomniejszać się border. Także mam jeszcze chwilę, żeby pozbierać potrzebne mi przedmioty. I będę już musiał totalnie ostrożnie uważać i zbierać się ku spawnowi. Pewną rzeczą jest to, że znalazłem jakąś massive po prostu jaskinię, słuchajcie, w której jest masakrycznie dużo złota. Dzięki temu w razie W będę mógł sobie stworzyć, słuchajcie, refile, dzięki którym będę bez problemu mógł się, kurczę, poklepać tutaj z dużo większą ilością przeciwników. Ja nie kryję nawet, że wiem, że będę miał fokus. Jakby to jest dość oczywiste. Ja mam teraz streama, jestem youtuberem, jestem streamerem, więc kurczę, absolutnie każdy pewnie chce zabłysnąć, słuchajcie, zabijając mnie. Aczkolwiek może niektórzy nie chcą, no nie wiem, jak to jest. Jakie ładne kopalnie nam się trafiły, to jest po prostu prześwietne, co ja tutaj widzę. Więc dobra, pozbieram sobie tego, ile się da i później wyjdziemy sobie jeszcze pozdropić jabłka, kurczę.
Oh my god! Dosłownie sekunda minęła, słuchajcie. A ja znalazłem moje pierwsze diamenty. Dobra, są na razie 3. Brakuje mi ich jeszcze pełno. Graczy zostało 48, no 46 powiedzmy, ponieważ dwóch to są, słuchajcie, moderatorzy, którzy pilnują tutaj gry przed cheaterami. I no niestety, słuchajcie, tak to wygląda, że kurde, gracza z każdą chwilą ubywa. No, takie życie powiedzmy. Mam coraz większe szanse na wygranie, prawda? Okej, coś słyszałem gdzieś tutaj za ścianą. Liczę, że to nie moderator, który przeszkadza mi tutaj, tylko że to jest, kurczę, faktycznie gdzieś gracz. Nie wiem czemu, chociaż z drugiej strony ja nie chcę, żeby tam był gracz, bo mam przewalone, jeśli tu ktoś będzie. Creeper, weź padnij. Dzięki wielkie, Creeper. Byłeś po prostu superaśny, że tak powiem. No, ja nie widzę niestety więcej diamentów tutaj nigdzie. Sprawa tak wygląda, że chciałbym zrobić sobie normalnie zaenchantowany miecz. Mam jednak 4 minuty do rozpoczęcia zmniejszania się borderu. Border będzie szedł prawdopodobnie coś koło 10 minut, także myślę, że na spokojnie zdążę uciec w razie W. I tak w ogóle powiedzcie, co myślicie o takiej formie jak teraz, czyli takie krótsze, powiedzmy, wstępiki, słuchajcie, z szykowaniem sobie przedmiotów, bo myślę, że dzisiaj będę, słuchajcie, nad tym trochę siedział, żeby wyciąć po prostu tam chwilę, gdzie coś, powiedzmy, kopiemy, gdzie zdobywamy, czy jak do was po prostu mówię, a więcej mam nadzieję postawić dzisiaj na... Okej, siemano, spawnerek widzę, dobra, będzie expika trochę. Pięknie, tylko kurczę, ktoś przede mną tu definitywnie, słuchajcie, próbuje uciec. Tak patrząc na to, że kurczę, ten korytarz tak wygląda. I myślę, że po zachowaniu potworów powiedziałbym, że poszedł w tamtą stronę. Więc przejdę się tak szybko, taktycznie tutaj. Tu raczej go nie było. Wybuchnij. Creeper, wybuchnij! Dobra, w końcu rozsadziło, pięknie. Muszę uważać na te creepery, bo to jest kurde przewalone. Dobra, creeper, pomogłeś mi, fajnie. Ja jestem, kurde, na poziomie 41. Kurde, jestem strasznie blisko bordera, więc w razie czego muszę uciekać szybko. Wiecie co? Myślę, że to żelazo niestety nie uda mi się zdobyć nic innego. Także myślę, że żelazo zostanie w tym momencie, diamenty, przepraszam, nie żelazo, zostanie przeze mnie skonsumowane w najlepszy po prostu możliwy sposób. Czyli po prostu zrobię sobie z tego miecz, nie? Jakby myślę, że siekiera spoko, ale ja będę dzisiaj walczył mieczem, nie wiem, zaczynam udoskonalać walkę mieczem szczerze na Minecrafcie, więc zobaczymy. Ja sobie muszę przepalić teraz złoto i zaraz, słuchajcie, World Border Set 100 w czasie 600. Także ruszył border już w tym momencie, który jest w ogóle za mną z tego co widzę, crazy. Czekaj, z tej strony jest border, także muszę się pospieszyć. Muszę czym prędzej przepalić tutaj wszystko, gdyż mam robione plecy, słuchajcie, które jak widzę idą strasznie szybko, więc dobra. Ja pozwolę sobie to przepalić może gdzie indziej powiedzmy, bo nie chciałbym zginąć od borderu. Jest to jeden z głupszych rodzajów śmierci, w szczególności kiedy mam 40 przeciwników przed sobą do wygranej tak naprawdę. Dobra, 39. Jeszcze z tego załóżmy, że nie każdy jest przeciwnikiem teraz, więc ja bym musiał czym prędzej się stąd wydostać. Dobra, tędy myślę, że jakiś piasek mi zleci na łeb, więc może uda mi się, kurczę, chociaż tak Kurde bele! No dobra, tak nie uda mi się wyjść, więc muszę tutaj się postarać, słuchajcie, przejść to dookoła. Strasznie ładne cave'y w ogóle nam się trafiły na tym świecie. Nie wiem, czy na 1.16.3 jakoś zmienił się generator cave'ów.
Wiemy przecież, że 1.17 będzie update'em cave'owym, ale tak gram sobie na tej wersji i strasznie często spotykam jakieś po prostu ładne cave'y, nie? Dobra, udało mi się przeżyć. Oh my goodness. Border idzie. Ćwoki, kurde bele! Ło, potwory! Jak zginę od potworów, to będę miał naprawdę żal dzisiaj do siebie. Dobra, na szczęście udało mi się uciec. Pyk. Cokolwiek mam? Nie mam nic. Dobra, cobblestone. O Jezus Maria. Dobra, czekajcie. Muszę to taktycznie rozwalić, bo mnie kurde jak potwory rozwalą, to będzie największy ból tyłka, jaki może być tylko. No co ty masz za zbroję? Kurde, Franco jedna. Depth Strider, no to czemu tak żeś wytrzymywał? Ja walę po prostu. Oh damn, minimalnie przed borderem. Dobra, już myślałem, że zginę w tym odcinku na starcie. Boże, Kacper, co ty żeś zbudował? Ja was proszę, chłopaki, wy się chociaż panujcie, jesteście moderatorami dzisiaj przy grze. Kurczę, minimalnie, dosłownie sekundy dzieliły mnie od tego, żebym zginął w borderze. Jakiego ja miałem w tej chwili farta? To jest po prostu niesamowite. Dobra, mamy tu pierwszego gracza, którego mogę ciupać. Jest noc, więc dobra, pierwszy gracz padł. Jakieś rzeczy pozbierałem na pewno, coś tutaj mam. Kurde, czyszczenie itemów, serio w tej chwili? Oh damn, ale będę miał ból tyłka, Jezus Maria, przejęzyczenie normalnie. No kurde, ściga mnie walony, kurczę. Królik Bugs, kurde. Normalnie czuję się jak postać z Królika Bugsa, nie? Dobra. Muszę, kurde bele, poszukać jakieś wyższe miejsce i przepalić resztę złota. Ja dupię, no. Okej, jestem u góry, słuchajcie. Szkielet mnie tutaj dręczył. Szkielet, przestań dręczyć mi rodzinę, no. Ja muszę przepalić jedzenie, bo nie mam jedzenia kompletnie. Bez jedzenia, bez sustaina nie dam rady wygrać tego na stówę. Graczy zostało już niewielu, obstawiam, że niektórzy się lepiej ode mnie uzbroili. Moją złą strategią było w ogóle budowanie się pod borderem. Strasznie dużo czasu mi to straciło. 10 minut, kurczę, jest ten, do deathmatchu. Czy możesz proszę iść sobie? <laughs> Dziękuję. No czuję się prześladowany przez moderatorów. Idź pilnuj, czy nikt nie cheatuje, kurde! No, a nie będzie mnie tutaj doglądał. <laughs> Pilnuję, czy ja nie cheatuję. Na bank pewnie. Kurczę blade. Dobra, mam 10 strzał, 1 diament, czyli mogę zrobić sobie jukebox w teorii. No okej. Mam też złoto, kurczę, którego mogę zrobić 3 refile teoretycznie. Czy mam jakieś żelazo jeszcze? Mam nieprzepalone żelazo, okej. Więc strategicznie będzie zrobić sobie jakąś tarczę do tego wszystkiego tutaj. I tą na pewno wywalimy, gdyż ta będzie dłużej po prostu wytrzymywać. Pytanie moje, ile ja potrzebuję na 3 refy? Czyż to już prawie, jeszcze 3 złota bym potrzebował. Więc okej, mam idealnie na 3 refy z tego co widzę. Chyba że coś policzyłem źle. Nie wiem, tak mi się zdaje, że na 3 będzie mi wystarczyć. Graczy jest dosyć sporo, a ref może mi zrobić szczerze dużą różnicę tutaj, jeśli chodzi o walkę, więc raczej postaram się, słuchajcie, je zdobyć. Tylko kurde wody mi nie podniosło, no walony Minecraft i bugi. Wiadomym problemem też będzie moje lawirowanie między potworami.
Których jest tutaj mimo wszystko dosyć dużo. Dobra, graczy zostało już niewielu, więc myślę, że mam dzisiaj szansę to wygrać. No kurczę, widzicie, to jakby to wyglądało, jakby Cyfer z Hide and Murder nie zaczynał z OP itemami, nie? No ale kurczę, przynajmniej tutaj nie jestem sam na stół, a jest tutaj każdy jeden na jeden. I nikt nie powie, że nie było 100 graczy, bo byli na pajcie. Widzę potencjalną pierwszą ofiarę moją. W ogóle chciałem wspomnieć, że mój resource pack, słuchajcie, generalnie jest już dostępny na pewnym Discordzie. Polecam spojrzeć w przypięty komentarz w ogóle każdemu, kto, słuchajcie, będzie oglądał ten odcinek, gdyż macie szansę dostać mojego resource packa po prostu za darmo. Tylko musicie bardzo chcieć, nie? Dobra, ziomek, ty masz, kurczę, tarczę i masz siekierę. Dobra, jesteś hitnięty, pięknie. Dobra, kurde, walka z tarczami mi zdecydowanie nie wychodzi. Przybiega kolejny gracz, dobra, zjedzmy sobie coś. Hugo tutaj na mnie wali, kurde. I to nie jest ten Hugo, co zwykle. Dobra, pięknie, oberwałem. Czy może to nie za piękne jest akurat? O, co jest, cwaniaczku? Kurde, jesz. Dobra, ja sobie też zjem. Muszę to strategicznie rozpykać. Kurde, ziomek cały diamentowy. Mam nadzieję, że administracja go przypilnowała. Czy to nie jest, kurczę, jakiś cheater czy coś? Bo ja bym bardzo nie chciał, żeby cheaterzy, słuchajcie, brali udział w takich eventach, nie? Bo to są, kurde, eventy dla moich widzów, a nie dla ciołów cheaterów, kurde. Dobra, goni mnie dalej. Dobra, przestał, bo ktoś inny tutaj się wtrącił. Szkielet, spadaj! Kurde, dzień się powinien niedługo zacząć, nie? Dobra, dzień niedługo się zacznie. Ja muszę ściąć to drzewo. Siekiera! Fuck! Fuck, tury! Co jest? Szkielet, spadaj! Sparówiaj, potwory są większym problemem niż gracze, szczerze mówiąc, dzisiaj. Dobra, muszę zebrać to drewno, bo muszę zdobyć jakieś jabłko. Jak będę miał złote jabłko, to mam, kurde, lekką przewagę. Dobra, dzień się już zaczął. Spodziewam się, że jest lekka udział w tym adminów, nie? Ale nie będę już na to płakał, szczerze. Bo dzień by się i tak przydał. Dawaj, dawaj, dawaj jabłko, szybko. Minecraft. Nie wiem, czy zagram na wyniszczenie innych tutaj. Czy tam ktoś idzie? Nie, to jest szkielet, który walczy z graczem, dobra. Szybkie jakieś jabłko, proszę. Minecraft, dropnij mi. Normalny drop jabłek jest, by the way. Jeśli ktoś nie wie. No, więc może coś mi się uda. Mam, kurde, tyle złota, a zero jabłek, nie? To jest w sumie śmieszne trochę. Okej, ciężkie czasy nastały, że tak powiem. I muszę zrobić to, co zrobię. Tylko po to, żeby mieć, kurczę, co jeść. Aha, to się tak nie robi w ogóle. Ej, bo to się robi z nuggetów, bez kitu. Dobra, w razie czego mam marchewkę jeszcze. Ale ja potrzebuję jakiegokolwiek jedzenia, bo ja nic nie zrobię, słuchajcie, z tym, co mam. Gracze wybijają się w najlepsze po prostu. Niedługo zacznie się deathmatch też, bo będziemy już na bardzo małym obszarze. Jest krowa, mam lawę. Mogę teoretycznie sobie przepalić jakieś jedzenie. Ja potrzebuję stejków. No, halo, krowa. Dobra, wybuchniesz. Cyk. Dobra, weź padnij. Dawaj mi stejki. Pięknie. Mamy stejka, super. I mam jeszcze jedno dodatkowe jedzenie, także mogę lecieć teoretycznie w akcji już. Ale się, kurde, teraz zrąbałem normalnie.
O, jaki typ po prostu, nie no, chłop potrafi ogarnąć. No i kurde, niestety padłem, także ja będę, słuchajcie, już obserwował w tej grze, co robią nasi pozostali przeciwnicy. Niestety dzisiaj totalnie zawiodłem oczekiwania. Czekaj, to byłeś ty, Deliver, dobra, Delivera sobie poobserwujemy. Co on tutaj, słuchajcie, robi. Generalnie powiem wam, że dzisiaj dałem po całości ciała. No niestety byłem to troszeczkę rozproszony podczas jednej, słuchajcie, tylko tej nagrywki. Dzwonił telefon jednocześnie. Okazało się, że jest kilka faili, no ale ja się nie będę usprawiedliwiał, po prostu, moi drodzy, dałem ciała, nie? W tym momencie mogę jedynie zobaczyć, kto zostanie zwycięzcą pierwszej edycji Battle Royale Survival Games 100 graczy. Nie wiem, kurczę, może tak jakoś to nazwiemy ciekawiej, no bo kurde, nie ma pomysłu, jak to faktycznie nazwać. To jest Hide and Murder na 100 graczy, tak? Team, bez teamów totalnie. No ja się dałem dzisiaj roznieść totalnie. Niestety, rozgniótł mnie po prostu jak robaka ten ziomek. No ale z tego co widzę, to on, kurczę, faktycznie ogarnia, bo nawet Kubos ma tutaj problemy i teraz od niego, kurde, uciekam. Ziomek zdążył zrobić enchant, zdążył zrobić sobie wszystkie potrzebne przedmioty, więc jest lekka lipa. Okej, tu jest kilku graczy jeszcze innych i nie wiem tak naprawdę, ilu ich przy życiu zostało, gdyż iż ponieważ, słuchajcie, buguje się ta wersja, na której jesteśmy i czasami widać po prostu aktywnych graczy duchy, nie? Czyli graczy, których po prostu tutaj nie ma. Okej, ty sobie tutaj jesz pyszne jedzonko, a ziomek próbuje, kurczę, tutaj dopaść kolejnych. Z tego co widzę, ktoś rozlał wodę. Okej, całkiem dużo tych żywych zostało, muszę powiedzieć, jak na sam koniec. Spodziewałem się, że przy 100 graczach na takim terenie zostanie może 4, 5 czy coś tego rodzaju, a wydaje mi się, że jest ich nawet z 7 albo 8. Muszę odliczyć oczywiście mnie, Kacpra i Lisała, bo my się, kurczę, nie liczymy w tej całej liczbie. Więc no kurde, i tak jest ciekawie. O, proszę państwa, i zawodnik, który mnie pokonał, odpadł w tej chwili. Także mamy nowego, powiedzmy, pretendenta, to się pretendent mówi, na oczywiście pierwsze miejsce. Border powoli osiąga, jak już w tym momencie, swój pułap. I przyspieszymy, słuchajcie, w tym momencie maksymalnie jak się da, ponieważ będą 2 minuty do ostatecznej mini arenki dziesięciokratkowej. Także każdy gracz musi być już na powierzchni, słuchajcie, bo w przeciwnym razie zginie od bordera. No, a Kubo spróbuje tu gdzieś podejść. Zostali prawdopodobnie ostatni z ostatnich graczy już. No, za 2 minuty wszystko się okaże, bo już border osiągnie totalnie małą koordynatę. 5 graczy na pewno widzę. Na pewno jest 5 graczy żywych, słuchajcie. Nie wiem, czy jakieś fantomy się nie porobiły na serwerze, ale na pewno z tego co wiem jest 5 żywych graczy, którzy walczą ze sobą. Musimy jednak patrzeć, czy ktoś tutaj się nie teamuje, bo będziemy zmuszeni wykikować taką osobę od razu. Więc jest tak, jest 5 nadal. No okej. No bardzo ciekawe według mnie. Chłopaki dali dzisiaj większy popis możliwości niż ja. Ja totalnie dzisiaj zdupiłem szczerze. No ale widzimy tutaj, kurde, patrzcie, co tu się dzieje, kurde. Ten to ich ładnie zagoił wróg. Kubos, prawie wykorzystałeś border do zabicia dużo mocniejszego przeciwnika. No proszę. To była dobra strategia, niestety się nie powiodła.
Wow, kolejny kill, słuchajcie, Kubos i Snaf odpadli z rozgrywki. Czy są już tylko finaliści na mapie? Muszę spojrzeć tutaj. Tak, zostało, słuchajcie, chyba... Nie, jest trzech graczy w sumie przy życiu dalej utrzymujących się tutaj. I to są, słuchajcie, wszyscy, no właściwie no już to już też można powiedzieć, że finaliści nasi. Także w tym momencie Zoxter walczy z Kacprem i jest jeszcze tutaj jakiś Mixer bodajże też ma taki nick. I kurczę, czy to już jest walka finałowa? Jeszcze tutaj jeden gracz jest. Kurczę, strasznie zacięty pojedynek między trzema graczami o miejsce finałowe. Mixer tutaj, proszę państwa, wymiata w tym momencie, ale niestety padł i naszym zwycięzcą został, słuchajcie, ten oto zawodnik. Udowodnił, że Steve'y, kurde, robią robotę po prostu. Gratulujemy w każdym bądź razie użytkownikowi, słuchajcie, Zonter. Wielkie gratulacje. Ja wam dziękuję za oglądanie, mam nadzieję, że wam się spodobało i do zobaczenia w kolejnym odcinku już niebawem. Wpadajcie na Twitcha na takie właśnie live'y. Cześć!